Cześć moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zrobimy sobie porównanie dwóch produktów. Pierwszy z nich to tablet Lenovo M10 Full HD Plus. Produkt, który był kilka odcinków wcześniej na moim kanale, natomiast drugi to Lenovo Tab M10, czyli jego poprzednik. No i zobaczymy, czy są jakiekolwiek różnice, czy coś się zmieniło, czy warto zainwestować w nowszy model, czy może jednak starszy okazać się po prostu bardziej wydajniejszy. Za chwilę się o tym przekonamy. Zapraszam Was do oglądania. Zarówno Lenovo Tab M10, jak i jego następca Lenovo Tab M10 z dopiskiem Full HD Plus sprawują się naprawdę nieźle. Zaczniemy może od ceny. I tak model starszy, ale z modemem LTE kosztuje w granicach 900 zł i nowszy model bez LTE jest w tej samej cenie. Licząc różnicę średnio 150 zł za wersję z LTE, możemy łatwo policzyć, że nowszy model z modemem będzie w cenie około 1050 zł. Jak zestawimy dwa urządzenia obok siebie, to na pierwszy rzut oka widzimy różnicę w wielkości ramek, a co za tym idzie samego urządzenia. Nowszy model ma węższe ramki, dzięki czemu fizycznie jest jeszcze mniejszy od poprzednika, zachowując przy tym prawie identyczny rozmiar ekranu. Powiedziałem prawie identyczny, dlatego że różnica to 0,2 cala na plus oczywiście nowego urządzenia. Co do różnic wizualnych, to zmieniło się położenie kamery przedniej. Model starszy mają od góry, gdy trzymamy tablet poziomo, natomiast w modelu nowszym jest ona na boku. Zapewne jest to za sprawą mniejszych ramek, ale jeżeli o mnie chodzi, wygodniej mi się rozmawia przez na przykład Skype'a, gdy trzymam urządzenie poziomo, a co za tym idzie, umiejscowienie kamerki w modelu starszym jest dla mnie wygodniejsze. Oczywiście różnica jest też w samej obudowie. Tutaj starszy model z tyłu mają wykonaną z plastiku, natomiast w nowszym jest to aluminium. Jak już jesteśmy na tyle urządzenia, łatwo można zauważyć, że w modelu Full HD Plus aparat nieco wystaje za obudowę, ale o tym powiem trochę za chwilę. Również same przyciski oraz głośniki zostały umieszczone w innych miejscach, a jedna rzecz, która się nie zmieniła, to port dokujący Lenovo, który w każdym przypadku jest w tym samym miejscu. Teraz przejdziemy do różnic może w specyfikacji i zaczniemy tutaj od procesora. Model starszy posiada procesor Qualcomm Snapdragon 450, taktowany zegarem maksymalnie 1800 MHz, posiadający układ graficzny Adreno 506. Data wydania tego procesora to 28 czerwiec 2017. W modelu nowszym został użyty MediaTek P22T, taktowany zegarem o maksymalnej częstotliwości 2300 MHz, a jego data produkcji to 2 styczeń 2018, a posiada on układ graficzny PowerVR GE8320.
Co do samego wyświetlacza, to tak jak wspomniałem wcześniej, model nowszy jest o 0,2 cala większy, a rozdzielczości w obu przypadkach mamy takie same, czyli 1920 na 1200. Pamięć RAM również w każdym przypadku wynosi 4 GB, a pamięci wewnętrznej mamy 64 GB. Jeżeli chodzi o jakość wyświetlania obrazu, wydaje mi się, że bardziej nasycone kolory są w modelu Full HD+, ale jak pobawiłem się ustawieniami w modelu starszym, to można osiągnąć praktycznie taki sam efekt. Teraz kwestia wydajności. I tutaj muszę powiedzieć, że jest ona na bardzo podobnym poziomie. Największą różnicę zauważyłem w grach mobilnych. Tutaj starszy model lepiej sobie radzi na wyższych ustawieniach graficznych. Aparaty również zostały poprawione i tak mamy tutaj przód 5 megapikseli, a tył 8 megapikseli, a w starszym kolejno 2 i 5 megapikseli. Głośniki stereo w każdym przypadku działają całkiem dobrze, ale co do ich umieszczenia, to nowszy model zdecydowanie plusuje. Bateria to kolejno 5000 mAh w nowym i 4850 mAh w starym modelu. Kolejny aspekt to waga i tak mamy tutaj 480 gramów stary model versus 460 gramów model nowszy. Dużym plusem jest to, że model nowszy możemy praktycznie złapać jedną ręką, gdzie w modelu starszym niestety nie udało mi się tego zrobić. Łączność to Wi-Fi praktycznie w tych samych standardach, natomiast Bluetooth mamy kolejną wersję 4.2 versus 5.0. Teraz chciałem Wam pokazać zdjęcia wykonane każdym tabletem z osobna w tych samych warunkach oświetleniowych. Na sam koniec jeszcze szybkie porównanie wyników w aplikacji 3D Mark i zapraszam Was na krótkie podsumowanie. No jeżeli chodzi o to, czy warto, czy nie warto, które urządzenie lepiej kupić, to powiem tak. Jeżeli macie model starszy i chcielibyście go wymienić na nowszy, na pewno nie ma to sensu. Dlatego, że nie będzie żadnego skoku wydajnościowego, jedynie wygląd estetyczny, cieńsze ramki, mniejsze urządzenie. Ale jeżeli szukacie tabletu właśnie do przeglądania internetu, słuchania muzyki, oglądania filmów, jak najbardziej nowy model Full HD Plus spełni te Wasze oczekiwania. No jeżeli chodzi o gry, no to co prawda ten był bardziej wydajniejszy, czyli ten model starszy był bardziej wydajniejszy w tych grach, No ale też powiem tak, no nie ma to aż takiej mega dużej różnicy, zagrać tutaj w każdą grę praktycznie też będziecie mogli, więc wydaje mi się, że jeżeli szukacie nowego urządzenia o dobrej specyfikacji za nieduże pieniądze, Lenovo Tab Full HD Plus jest zdecydowanie dla Was. No i to by było na tyle, moi drodzy. Jeżeli film Wam się podobał, jak zawsze zostawcie łapkę w górę. Koniecznie pamiętajcie zasubskrybować kanał, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia.